Dzień dobry Państwu. Z redakcji Tygodnika Siedleckiego serdecznie wita Piotr Giczela. Jak co tydzień pragnę zachęcić do sięgnięcia po najnowszy numer naszej tygodniowej gazety. A żeby nie być gołosłownym, w zachętach już sięgam po jeszcze ciepłe kolumny naszej gazety i zechcę się z Państwem podzielić opiniami na temat dziennikarskich materiałów. Jak zawsze jest ich bardzo dużo. Tym razem zacznę od tekstów informacyjnych, jakie czasem umykają uwadze mojej, jak i koleżanek i kolegów redakcyjnych, a niesłusznie, bo przecież to właśnie z krótkich materiałów możemy dowiedzieć się najwięcej o naszych miastach, miejscowościach, o regionie. Zachęcam więc na początek do przeczytania informacji Bożeny Nowotniak o nielegalnie wystawionym pomniku w Mińsku Mazowieckim. Monument wybudowano z inicjatywy i za pieniądze lokalnego samorządu. Upamiętnia on mińskich Żydów zamordowanych przez hitlerowców. Postawiono go jednak bez wymaganej zgody starosty. Teraz kłopot ma nie tylko burmistrz, ale także powiatowy inspektor nadzoru budowlanego, który musi wydać w tej sprawie opinię. Jeśli przyjdzie rozebrać pomnik, sprawa nabierze wymiaru pikantnie politycznego. Gdy zaczęliśmy mówić o polityce, to warto też przeczytać artykuł Marioli Zaczyńskiej, zatytułowany trzysta sześćdziesiąt pięć dni zgody i rozwoju. To autorski, to autorskie podsumowanie rocznej działalności Koalicji Zgoda i Rozwój funkcjonującej w Siedleckiej Radzie Miasta. Warto podkreślić, że ową koalicję tworzą formacje, które na centralnej scenie politycznej nie potrafią w ogóle ze sobą rozmawiać, a więc PiS i P O. Na dokładkę w Siedlcach współtwórcą zgodnej koalicji jest jeszcze Forum Samorządowe. Z artykułu dowiadujemy się o widocznych sukcesach władz miasta, takich jak na przykład nowe ronda, parkingi czy bezpłatny, bezprzewodowy internet funkcjonujący w centrum Siedlec. Za wielki sukces można uznać włączenie siedleckich terenów przemysłowych do specjalnej strefy ekonomicznej, która pozwoli na rozwój całego regionu. Dzięki uruchomieniu nowych fabryk przybyło już nowych miejsc pracy. Mariola Zaczyńska pisze też o inwestycjach rozpoczętych oraz dopiero planowanych. Siedleccy samorządowcy z koalicji Zgoda i Rozwój liczą na to, że wszystkie one dadzą dobre owoce za kilka lat. Taka zgodna postawa może Siedlczan tylko cieszyć, ale żeby nie było tak cukierkowo, warto także zajrzeć do innego artykułu Marioli Zaczyńskiej zatytułowanego Dylemat Siedlecki.
Autorka opisuje w nim batalię, jaka rozgorzała w Siedlcach w związku z różnymi pomiarami odległości punktów, w których sprzedawany jest alkohol, od miejsc zakazanych, można byłoby powiedzieć, czyli miejsc takich jak szkoły, placówki kultury czy sportu, także miejsca kultu religijnego. Niedawno ustalono, że w barze przy dworcu P K P istniejącym tam od dwudziestu dziewięciu lat nie wolno już sprzedawać piwa, ponieważ z metrówką w dłoni wyliczono, że stoi on w odległości około czterdziestu metrów od dworca, gdzie zlokalizowana jest katolicka kaplica. Według siedleckich radnych powinno tych metrów być co najmniej sto. Jak to się stało, że dotychczas odległość ta przez prawie trzydzieści lat wynosiła dwieście metrów, a teraz ledwie czterdzieści? O tym, jak również o dramacie, jaki radni miejscy tuż przed świętami zgotowali rodzinie żyjącej z prowadzenia dworcowego baru, przeczytamy w najnowszym numerze Tygodnika Siedleckiego. Skoro wspomniałem o atmos- atmosferze świątecznej, to zachęcam jeszcze na zakończenie do zajrzenia na rozkładówkę Tygodnika Siedleckiego, gdzie znajdziemy autorski raport Bożeny Luczewskiej-Matejek o ludziach, dla których święta i przebywanie w rodzinnym gronie to czas trudnej próby psychicznej. Czy wyobrażacie sobie Państwo, że niektórzy święta odchorowują, że muszą później leczyć się u psychoterapeutów? Myślę, że warto dowiedzieć się, dlaczego tak jest, by samemu nie unieszczęśliwiać naszych członków rodzin. Dlatego gorąco zachęcam do przeczytania najnowszego Tygodnika Siedleckiego. Zachęcam także do brania udziału w konkursach, w rozwiązywaniu krzyżówek, do otwierania, zaglądania na stronę internetową Tygodnika Siedleckiego. Ja tymczasem spotkam się z Państwem już w nowym roku, a więc do zobaczenia.